Witam, dziś pokażę, jak zrobić prosty zestaw spławikowy, który każdy da radę wykonać i taki, co by się nam nie plątał. Będzie nam potrzebna żyłka główna, oczywiście spławiczek, stoperki. Dodatkowo śruciny, jakiś ciężarek przelotowy, o ile mamy takie preferencje, krętlik do łączenia przyponu z żyłką główną. A więc tak, zaczynamy. Nawlekamy stoper na żyłkę główną. Podstawą jest wybrać odpowiedni rozmiar stopera, tak aby spławik nie przechodził przez niego. Dalej montujemy spławik. I nawlekamy kolejny stoper. Te dwa stopery będą regulować nasz grunt. Będziemy chcieli mieć grunt niżej, dajemy stopery do góry razem ze spławikiem. Górny stoper ogranicza nam, górny stoper tak naprawdę daje nam tą wysokość gruntu, a dolny stoper ogranicza, aby spławik nie schodził zbyt nisko. Warto ustawiać go tak, aby antenka nie waliła o ciężarek. Teraz zakładam ciężarek przelotowy. Oczywiście, jeżeli nie macie takiego ciężarka, można z powodzeniem użyć śrucin zwykłych, zwyczajnych śrucinek. Tak, żeby po prostu dociążyć nasz spławik. Ważne, co by śrucinki były w jednym miejscu. Dalej dajemy stoper. Nie lubię, jak ciężarek bije mi o... Nie lubię, jak ciężarek bije mi o krętlik. Dlatego zawsze zakładam stoper między ciężarkiem a krętlikiem. Analogicznie dalej przywiązujemy krętlik. Tu próbuję właśnie nowego węzła, którym wcześniej nigdy nie wiązałem. Zawsze robiłem to bardziej na prosto. Ale co, dwa razy owinąć o oczko, kilka owinięć dookoła siebie i przeplatamy przez kółeczko, które w tej chwili trzymam moją lewą dłonią.
Bardzo prosty i skuteczny węzeł, jeden z takich kilku podstawowych, które warto się nauczyć. Oczywiście wszystkie węzły mają wiele wariacji, także to no tutaj akurat użyłem tej, aczkolwiek nie trzeba kilka razy przewijać przez to oczko. Zaciskamy nasz węzeł i odcinamy zbędny kawałek żyłki. Zakładam, że większość początkujących wędkarzy będzie kupować gotowe przypony z haczykiem, temu też przygotowałem sobie już wcześniej. Taki robiony na szybko. Może nie idealny, około 30 cm, od 20 do 30 jakoś ma, nie mierzyłem go specjalnie. Przypon zwieńczony pętelką, tak co można było szybko go wymienić na krętliku, znaczy na agrafce. I tutaj też kolejna ważna sprawa, tak żeby haczyk nam tam gdzieś wysoko nie podlatywał, jak będziemy zakładać lżejsze przynęty, warto ciut niżej niż w połowie przyponu założyć jakąś malutką śrucinkę, co by prostowała tą żyłkę. Od kiedy zacząłem takie coś stosować, że ciut niżej środka przyponu zakładałem śrucinę, ilość splątań praktycznie, że spadła do zera, jak przy łowieniu metodą angielską odległościową. I na klasyczny spławik tak samo właściwie to. Tu trzeba poprawić kuleczkę, żeby źle nie zacisnąć. No i tak. To jest nasz przypon. Śrucina ciut niżej niż środek. Ustalmy, że jak będę opisywał zestaw, to haczyk jest najniżej zestawu. Czyli ten sam dół. Ściągnę spławik na dół, co by mi się lepiej zestaw opisywało.
Zaczynając, mamy stoper, spławik, kolejny stoper, ciężarek przelotowy, krętlik z agrafką i przypon. Zwieńczony haczykiem i ciut niżej środka przyponu jest nasza śrucina. Zapraszam do obserwowania i polubień kanału.